Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Impo i tam was w grze Sapper Defuse the Bomb Simulator. Czyli jesteśmy saperem, osobą, która będzie zajmować się bombami, hakowaniem, innymi takimi rzeczami, które są niebezpieczne, wybuchowe i gdzie może się stać naprawdę wiele fajnych, niepożądanych rzeczy czasami. <laughs> Ale będziemy saperem. To jest symulator sapera, dlatego zacznijmy i zobaczmy, co czeka nas w tej grze. Weźmy sobie slot dwa, a musimy wybrać imię i nazwisko, dobra. Czemu to jest twoja mama, to nie, nie wiem, nie wiem, nie pytajcie się czemu. Skąd mam wiedzieć? To gra tak mnie ustawiła, to nie ja. <laughs> Nazwę się, jakby się nazwać? Nazwę się Impo, Impo Wspaniały. Dobra, jestem Impo Wspaniały. Możemy powiedzieć skille. Jako że nie wiem nic o tej grze, nie grałem w nią jeszcze. Byłem tak jakby, żeby sprawdzić, jak działa i tak dalej, ale ani tak jakby jednej rzeczy nie zrobiłem w tej grze, więc nie wiem, co robi to. Mam jakiś niby poziom umiejętności dominy, hakowania. To wezmę do hakowania może. No wezmę bomba, bo to takie najbardziej chyba takie typowe, nie? Łamanie, i wezmę łamanie kodów. I nie wiem, zobaczmy, zobaczmy, jak to będzie. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że to wziąłem. Zobaczymy, zacznijmy. Ciekawe, co nas czeka jako pierwsza rzecz. Zakładam, że będziemy się po kolei uczyć po prostu wszystkiego, że nie, nie, nie rzucą nas tak raczej na głęboką wodę chyba, mam nadzieję. Bo jesteśmy. I ta muzyka, w której jakby tak coś się zaraz miało stać, nie? Nie mogę raczej nic otworzyć? Nie, nie mogę, okej. Wsadem się poruszamy. To jest o to. O kurde, co jest? Możesz ulepszyć swoje dodatkowe korzyści, używając punktu doświadczenia. Możesz uzyskać punkty za posiadane doświadczenie przyznawane za wykonanie misji. O, okej, dobra. Czy my nic nie mamy, nic nie możemy zrobić, okej. Co jest tutaj? A, tu nie mogę wejść jakieś pod... No dobra, mogę to otworzyć? O, o, ku, o kurde. Ja przez chwilę myślałem, że to karabiny są wszystko, a to narzędzia po prostu. Ej, to wygląda jakby taka zbrojownia, taka totalna, jakiegoś takiego tego złe, złego człowieka, jakiegoś takiego, co, nie wiem, ukrada banki, czy nie wiadomo co, nie, jakiś taki złodzieja totalnego. Postaram się dostarczyć wszystko, co będzie potrzebne przed twoją każdą misją. Okej. Bomba. Wypróbuję, rozpocznij najpierw od tego. No to jak mam to zrobić? Zacznij o samouczka rozbrojenie, okej, a jak mam... O! Co ja zrobiłem? Ej, a mogę przeciąć! Ej, to który ja mam przeciąć, bo ja nie wiem. No, przetnę na przykład ten. Przeciąłem ten, przetnę ten. Nie, nie mogę tych przeciąć. A, wygrałem, tak? No, przeciąłem, przeciąłem, już stanął zegar normalnie, jest git. Okej, dobra, to... Ej, nie, to dalej jakby coś się działo. No bo nie mogę tego przeciąć, nie? Już za późno. Mam coś może więcej w tym pokoju? Coś, co mogę zrobić? Co jest tutaj? Co nie będziesz musiał rozebrać jakiś przedmiot, aby zobaczyć, co kryje w środku. Okej. Aby co zrobić, zdemontuj przedmiot w odpowiedniej kolejności. Na każdym kroku zostanie pokazany element, który należy usunąć w następnej kolejności przez jego podświetlenie. Trzeba to usunąć, dobra. Zdemontuj skrzynkę. Czyli muszę zrobić tak, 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 tak. I teraz mogę... O, to co zamontowałem i teraz mogę wyjąć to i wyjąć to. Dobra, wyjąłem. Stworzyliśmy atrapę bomby, na której możesz prowadzić ćwiczenia praktyczne. Chodzi ci o to, nie? Tak, chodzi o to. Bomby zegarowe to najczęstszy rodzaj materiałów wybuchowych, jak będziesz znajdować, jaki będziesz znajdować. Okej. To jest problem, bo ja już tu przeciąłem. <laughs> Przeciąłem już tutaj coś. O nie, ja to coś przeciąłem już. Aby rozbroić bombę, musisz przeciąć odpowiednie przewody. Dobra. Naciśnij się na bombę, otrzymasz wskazówkę co do koloru przewodu, który należy przeciąć. Okej. Pamiętaj, że ten rodzaj bomby wymaga, abyś rozbroił je w określonym czasie. Okej. Rozbrój bombę. Żółty, tak? O, pyk. Rozbrój. A, nie, czarny teraz. Tu nie ma czarnego. Fioletowy. Już, już jest przecięty. Dobra. Czekam, czekam. O, mogę przybliżyć trochę. O, różowy. Pyk. Dobra. Dawać mi więcej. O, mogę tak się przekręcać fajnie. Niebieski, pyk. Dobra, jak mogę tak przekręcać i przybliżyć, to jest spoko. Nic się nie dzieje wtedy. Zielony, pyk. Dobra. Niebieski, pyk. Dobra. No, to jest dopiero coś. Czerwony, boom! Nie, gdyby tak łatwo było w realu, to ja nie wiem. <laughs> A już fioletowy przeciąłem. Ty właśnie, żeby się nie zbugowało, że... Ej, bo ja fioletowy przeciąłem, nie? To może być problem mały. Biały, dobra, biały przetnę. I żółty.
No i powinien być koniec, bo ja nie mogę przeciąć tego fioletowego, bo już go przeciąłem. O nie, ja zwaliłem, bo przeciąłem go wcześniej. I co teraz? Sam to zrobiliśmy przegrać tą minutę całą? O nie. No nie, czemu ja to zrobiłem im? Po co się zrobił? Jak mam stąd teraz wyjść? Mogę stąd jakoś odejść? O kurde, jak mogę daleko odbliżać. Ulu, bulu, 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 bulu. <laughs> Co jest? Naprawdę mogę tak się poruszać, a mogę za, za plecy pójść tego? O, mogę normalnie za plecy, o kurde. No nie, no musimy poczekać chyba po prostu aż to buchnie se, nie? Znaczy to, to nie buchnie, tylko po prostu czas zajdzie, bo to atrapa jest, nie? Więc poczekajmy. No, została sekunda, co jest stanie? Oj, zwaliliśmy. Nie zaliczone, zrestartuj, dobra. Robimy to jeszcze raz, tym razem wszystko jest git, dlatego pyk! Zrobione, dobra. Żółty, pyk, zrobione, dawaj, dawaj. Niebieski, to jest chyba niebieski. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Nie, no to jest chyba niebieski. Czerwony, <laughs> co ja gadam w ogóle. No to wygląda jak niebieski, tylko myślę, że to jakiś inny kolor może będzie niebieskiego, nieważne. Dobra, o tutaj, dobra. Zostaną tylko biały i niebieski. Niebieski i biały. Rozbrojone. Wszystko? Zrobiliśmy, okej. Zaliczone samouczek dotyczący bomby, fajnie. Zrobiliśmy samouczek rozbrajania tego i bomby. I co teraz? Nie, w skrzynce na ścianie znajduje się klucz do biura. W skrzynce na ścianie. A, tutaj. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. O, tak. Mam kluczyk, idziemy do biura naszego. Patrz, co się dzieje w biurze. O, ale mamy biuro fajne, ja pitole, dobra. Co możemy tu wziąć? Możemy coś tu wziąć, zabrać? Jakie spluwy tu są normalnie, pa, spluwa prawdziwa. <gasps> Jeśli chcesz dowiedzieć się o nim czegoś więcej, sprawdź tab tablicę. Zaraz sprawdzę tablicę, spokojnie. A tą czy którą? Dobra, sprawdźmy tą. E, cóż, miejmy nadzieję, że twój status nie zmieni się tak jak jego. Impo wspaniały. Żywy. <laughs> Okej. Na tej tablicy przedstawiono wszystkich. O nie, my będziemy to mogli umrzeć, ja nie mogę wybuchać rzeczy. No, przepraszam, nie będziemy buchać nic, nic w tych odcinkach. Nie, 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 nie będziemy nic, nic wybuchać, bo jak buchnę, to, to, to już po mnie będzie, nie? Dlatego nie mogę. Miasto. Fabryka, las. Na tej tablicy pokazano mapę miast. Do szybkiego czasu możesz umieścić na niej. Dobra, po, e, szybko to przeskakuję. Powiadomił nas o podejrzeniem paczce znajdującej się na jednym z przystanków autobusowych w mieście. No, chodźmy do miejsca. Idź, zajmij się. Dobra, zajmę się tym. Ty, ale ja jestem dobrą osobą czy złą osobą? Chyba jestem dobrą, bo jestem rozbrajaczem, nie? Czy nie jestem złodziejem? No dobra, nie będzie, że jestem dobrą osobą. Ty, ale możemy buchnąć w takim razie w tej grze, to niedobrze, to nie bardzo niedobrze. <laughs> Nie chcę buchać w tej grze. Że chciałem buchnąć rzeczy, ale nie buchać. <laughs> To nie już. Jesteśmy na miejscu. To jest policja i my jesteśmy saperem. Szkoda, że nie widać jak wyglądam. Dobra. To jest przytykanie w środku, zobaczmy. Co to jest? Coś ciekawego jest. Czapka. A, zegarek. W środku znajduje się notka. Jeśli to czytasz, po prostu bądź świadom, że jesteś dokładnie tam, gdzie chciałem, żebyś był. Nie, to ja jestem tu, gdzie wiedziałem, że ty będziesz i dasz mi tą notkę. Tak. Więc nie bądź taki pewny siebie, frajerze. Fuj na ciebie, gnoju. Jeszcze ci buchnę, frajerze. Podczas gdy ty byłeś zajęty ustaleniem granic i przeglądaniem tego pudła, ja miałem wystarczająco czasu, aby umieścić bomby w wielu miejscach w tym mieście. Możecie myśleć, że się pogubiłem i zwariowałem, ale tak nie było. Nadużycie. Zbyt wielu ludzi straciło wszystko przez ten system. Ludziom w końcu otworzą się oczy i to ja będę tym, który zapali światło. Nie, to się nie stanie, nikomu się nie otworzą oczy, nawet jeżeli by to buchło. Jesteś zwykłym idiotą i masz coś tak z głową. Ale jestem uczciwym człowiekiem. Nosiłem wskazówki po całym mieście. Jeśli jeśli na czas, będziesz miał szansę na odnalezienie tych bomb. Ale nie spodziewaj się, że będzie to łatwe. Te wskazówki to pułapki. Zobacz, jak dobry jesteś. Mam nadzieję, że ich nie znajdziesz. Dobra, pal gumę, frajerze. Nowe punkty umiejętności, dobra, walone w siebie gnoju. To nic nie możemy zebrać. Gdzie te wskazówki? A on już nam dał. To czekaj, musimy natychmiast zamknąć cały kompleks budynków. Miejsce zamyka, ja wracaj do biura. Ja to ogarnę, co ty mi gadasz? Co do mnie gadasz? W ogóle ja to ogarnę bez problemu żadnych. Przecież to jest Co ty, jestem najlepszym rozbrajaczem. A jak mam wrócić do biura mojego? Tu jakiś samochód na mnie czeka, czy coś? A <laughs> tutaj? A chyba nie. Escape? O, powrót do biura. No, tak się wraca do biura, dobra. Myślałem, że gdzieś będzie jakiś drzwi, czy coś, jakiś samochód, nie wiem, cokolwiek. Nie wiem, <laughs> klikam escape i wracam, teleportuję się do biura, co to? Jak ja się tak teleportować potrafię, to, to ja jestem najlepszy, przecież nic, nic nie umknie. Nic mi nie umknie. Witam w biurze. Tak nie może być. No tak nie może być. Jezu, kto do diabła podkładałby bomby w tak zatłoczonym miejscu? Spójrz, jest kilka miejsc w mieście, do których nie będziesz miał łatwego dostępu. Na przykład biuro prezydenta. Być może będzie trzeba włamać się do środka. Co jaja robisz? Wygląda na siebie stanowisko szkolenia do ćwiczenia włamań za pomocą wytrychów. Ale czemu ja jestem dobrym człowiekiem, który ratuje ludzi i muszę się włamać? Boże, przecież policja tam stała, przecież wystarczy, że powiedzą, ej prezydent, wywalaj tłustą dupą stąd, ja idę ci rozbroić bombę, bo inaczej buchniesz, tak? A, chcesz buchnąć, spoko, to nie przychodzę. No jelo, no nie chcę, to nie, no to se buchnie najwyżej, no. Dobra, to musimy się nauczyć wytrychów, dobra, to jest normalnie Skyrim. Jak to Skyrim, czy nie? I jak to się robi? Odblokuj ten zamek za pomocą wytrychów. A D przesuń. <gasps> Skyrim! Lol, to jak Skyrim, tylko Skyrim trochę lepiej to <laughs> wyglądało, ale dobra. E, zrobiliśmy to, co teraz? Jakieś większe ćwiczenia, czy to tyle? Chyba to tyle. Do końca pozwoliłeś się samouczeń do odszyfrowania. A gdzie się odszyfrowuje? Chyba nie tutaj za bardzo, nie? Dobra, tam jest odszyfrowanie, tam jest hakowanie, czyli tam jest wszystko, ale my dostaliśmy jakiś punkt umiejętności, zobaczmy, co tu dostaliśmy. Ulepsz. Ulepszę to, bo nie wiem, co to robi. Impo wspaniałe. Witam, jestem Impo wspaniały. Ja po prostu zrobię tak, że tu nic nie buchnie, dobra. Co my tu mamy? Odszyfrowanie stanowi sposób, w jaki możesz uzyskać dostęp do zabezpieczonych informacji, dobra. Abym później odszyfrować dane, przesuń trójkąt do środka labiryntu. Unikaj ruchomych części, poruszając się do przodu i do tyłu. Możesz również poruszać się na boki, jeśli musisz zmienić swoją pozycję, dobra. A to jest łatwe, lol. Pyk. To jest proste, ej, fajne. Odszyfrowanie powiodło się, dobra, teraz chodźmy do hakowania. Dobra, hakowanie, okej. Linie łączą wejście, dobra. To wygląda się łatwiej, bo to chyba trzeba dotrzeć tutaj, nie? Dobra, czyli mogę zrobić po prostu tak o, o tak o. Mogę zrobić na odwrót, że w ten sposób. Tak mogę zrobić, tak mogę zrobić, o tak mogę zrobić, tak mogę zrobić i tak. Ej, coś tu nie tyka. O, zrobiliśmy! <laughs> Nie wiem jak, ale zrobiłem. <laughs> Liczą, dobra, spójrz, zabezpieczyliśmy cały kompleks budynków. Brawo! Zrobiliście dobrą robotę. Wróć tam i bierz się do pracy. Idziemy! Powodzenia, nowicjuszu. Mam nadzieję, że to nie jest twoja ostatnia misja. No, też mam taką nadzieję. No, ale nie martw się, to nie jest moja ostatnia... Nie, nie, nie chcę hakować. Naprawdę muszę hakować to jeszcze raz, nie mogę stąd odejść? Dobra, no hakujmy to jeszcze raz w takim razie, niech będzie. No, zacznijmy od tego, bo tak jest najprościej. O tak. Teraz tutaj, tutaj, tutaj jest dobrze. Teraz możemy tutaj pójść, tutaj i pyk, zrobione. Dobra, teraz idziemy do tablicy naszej. A nie, to nie tutaj. To jest tablica z misjami. Czy gdzie jest tablica? A, to jest tablica z misjami, dobra. Chodźmy do miasta. Idziemy do miasta. Zobaczymy, co nas czeka w mieście. Spokojnie ludzie, nie martwcie się. A pan prezydent, który nie chce wyjść z swojego domu, ja muszę się włamać do niego, żeby go ratować. To jest w ogóle już szczyt. Ale spokojnie. Jak coś, to najwyżej buchniemy tam. <laughs> Nie, żartuję, nie buchamy nigdzie, bo wtedy jak, jak buchniemy coś, to my też buchniemy, więc to, to niedobry pomysł. Okej, co robimy? Zacznij szukać tych notatek, jak doprowadzą nas do bomb. Notatki tutaj? A jak na czerwono, to znaczy, że coś, coś nie tyka, czy co? O co chodzi? Ile ja mam czasu? Was boli głowa, cztery minuty tylko, dobra. Może coś znajdziemy. Notatki. No ale jak ja mam znaleźć notatki? Jak to jest całe miasto chyba do ogarnięcia. Patrzcie, tam mogę wszędzie pójść normalnie, ale powalone. A ja w ogóle sprintem mam, dobra. A mam jakieś czerwone rzeczy. O, notatka. Nie, to buty są. Co to robią buty w ogóle? No, no, lol. Nieważne, to idź, idź stąd. Coś będzie. O! Jest coś tutaj? Co to jest to? Bomba? Bomba. Pyk. I pyk. To tylko draśnięcie.
Co? Czemu zginąłem? Jak to? Ej, zginąłem! Jak to się wydarzyło, co? Nie, no ja nie wiem, jak to się wydarzyło, to jest niemożliwe. Wybierz, wybierz, wybierz. Nie, może będziemy musieli no, no nie, no. No, wiem, co się stało, wiem, co się stało, bo tam się pojawiła ten, ten, ta kropka taka, co zmienia kolory, nie? I ja zobaczyłem pierwszy kolor i zrobiłem to, i potem drugi kolor, myślałem, że to jest, znaczy to był ostatni kolor chyba. Właśnie ja myślałem, że ta kropka nie musi się pojawić, żebym ja musiał wiedzieć tak jakby, co zrobić, nie? I myślałem, że po prostu mogę sobie wcześniej to kliknąć. No ale najwidoczniej, no nie mogę sobie tego kliknąć, dlatego musimy czekać tą waloną kropkę, która sobie będzie świeciła, no po prostu świetnie, no świetnie. Chodź do tego pudełka, to było tutaj. Jest to bomba? Mam bombę, okej. Zróbmy to teraz dobrze. No, kolor, halo. No, a ten. I, i tutaj musimy, nie mogę teraz tego pociąć, muszę poczekać, aż się pojawi kolor, dopiero wtedy. To jest trochę głupie. No ale no zrobiliśmy, tak? To tyle. No bo to, to nie ma nic więcej. Zrobiłem. A, muszę coś wyjąć? O, co to? O kurde, dobra, pyk, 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 pyk. I jesteśmy. Ładny widok. Mam nadzieję, że nie na długo, co? Zrobiliśmy to, co coś jest? Nic tu nie ma? Coś będzie? Nie, to nic nie ma. No tam jest ta bombka, dobra. O, mo mogę, mogę to jednak otworzyć normalnie. Nie, to nic nie mam w ogóle nigdzie, dobra. To jest wszystko. Ej, dodało nam czasu, ale fajnie. Tu widzę, że jest czerwone, możemy sprawdzić, co się dzieje. Dobra, odkręćmy to wszystko. No, a teraz jeszcze to odkręcę. Do, do, dobrze, że to się tak nie odkręca jak w House Flipperze, że trzeba <laughs> przytrzymywać. Nie, nic totalnie nie ma, dobra, to wyjdźmy stąd i zobaczmy to miejsce. Że tutaj coś będzie. Nic, pusto? Ojej, oj, to niedobrze. Chodźmy tutaj. Da się to podkręcać te rzeczy wszystkie? O, da się. O, tutaj się odkręca, dobra. To łatwo. Kurde, to są malutkie te, te, te śrubki, naprawdę. Mam coś tutaj? Totalnie nic nie mamy, dobra. W tym miejscu, tu ja nie wiem, gdzie odkręca. A, tu, o, tu na dole się odkręca, okej. Tutaj z tej strony, ale fajnie to się odkręca, lol. Tutaj, pyk. Wyjmujemy <gasps> za kraty. Co, co to za rzeczy? O, mogę to wyciągnąć. A tu nic nie mam, po co ja to wyciągam? Dobra. Czy ja, czy, czy ja teraz okradłem hajs? <laughs> Nie, chyba hajs kradłem. Dobra, mamy coś, mamy jakąś mini bombę. Dobra, dawaj kolorek. Pyk, kolorek. Pyk, zrobione. Odkręcamy, to jest w środku. O, to, o, to, to ten minigierka. Bo zróbmy tak, będzie chyba szybciej. I pyk, zrobione. Nie no, ładnie, łatwo. Policyjcy tacy jak on są strażnikami tego nikczemnego systemu. Co ty gadasz, człowieku? Nie wiem, piłeś coś niedobrego? Do Mestosa się nawtykałeś, co ty gościu odwalasz? Ja nie wiem, jakiś powalony typo. Dobra, idziemy dalej. Tutaj coś będzie? Tu chyba nic może. Dobra, ale mamy, dobrze nam za żadnymi krop kropkami, tylko czemu nam za tymi kropkami tu coś jest w ogóle? O, są te dziwne budki takie. Dobra, robimy to. Otwieramy. Nie, tu nic nie ma, dobra. To może tam, to na tym drugim będzie. I nie ma nic, to naprawdę! Ale tu coś chyba jeszcze jest. Tam widzę kropkę, ale tam nie mogę pójść, no bo to nie wiem, to tam się chyba pójść nie da. Ej, no nie gadaj, że ja mogę normalnie po całym mieście chodzić, to jest chore! Przecież ja tego się nie zrobię, jak tyle tego jest. Dobra. Na pewno to musi być jakiś sens tego, na pewno to musi być jakiś sens, chodźmy w tą stronę. To jest mnie denerwuje. Albo ja mam jakiś wielki skafander na sobie, że jest mega ciężka, bo ten gość ma totalnie zero kondycji. <laughs> Zakładam, że to zero kondycji raczej. Tu nic nie ma, dobra, to możemy sobie pójść. Tu też nic nie ma, dobra, to musimy iść dalej teraz. Musimy pójść całkowicie dalej. Chodźmy w tym kierunku po prostu. Czy mogę do samochodu wchodzić? Znaczy nie wchodzić, tylko otwierać samochody? Nie, no, samochody nie mogę, dobra. Ale o to chyba mogę otworzyć, tak, to mogę otworzyć, tylko otwórzmy. Pyk, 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 pyk. Coś tu będzie? Tak, no pewnie, no super, na pewno coś tu będzie, no. Tutaj, tutaj coś może być, tutaj coś może być zdecydowanie. On lubi właśnie te, te miejsca. O, jest bomba, dobra. Zobaczmy.
O, to ten. Już bym kliknął zły, nie? Dostałem osiągnięcie nowicjusz. Jakieś levele co zbijałem, więc fajowo. Dostajemy za to expa dużo. O, następne. Pyk, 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 pyk. Łatwo! Muszę zatrzymać tę maszynę, zabijając prezydenta miasta. Nagłośnię swój punkt widzenia, a jeśli pozbędę się kilku trybików, to wszystko się rozpadnie. Okej. Czy to biuro prezydenta miasta? Nie mogę dalej otwierać? Postać polityka jako cel? To jest terroryzm. No, no to jest terroryzm. No, no co ty? No bomby podłoży w całym mieście, jak może nie być terroryzm? Symbale jeden. Czemu iść do biura prezydenta miasta? Dobra, chodźmy do tego biura. A gdzie to biuro jest w ogóle? Biegnij gościu, ile masz sił w nogach? Prezydent buchnie, jak nie, jak nie, jak nie ta nie wyszedł. No pewnie tam, nie mogę tego przeskoczyć? Ty no nie gadaj, jak ja pójdę do prezydenta w takim razie? Serio mam naokoło iść? Jo, nie wierzę, co jest? Chicago! North. Dobra, to jest Chicago jakieś. Jesteśmy w Chicago normalnie. Co to w ogóle jest? Your local store. <laughs> Twój lokalny sklep. <laughs> Ale dziwne te miasta są, ale patrzcie, patrzcie, jakie tu wieżowce wielkie są. Jo, jakie wieżowce wielkie. Czarne wielkie. Balony latają po, w powietrzu, balony latające. Ja pitole, nie widziałem nigdy balona latającego w życiu. A chyba musimy pójść tą drogą, tak mi się wydaje przynajmniej. Mam nadzieję, że się nie mylę. No nie, kondycja tego typu napad- tego typa naprawdę jest okropna. Ja nie wiem, co on to robi, serio. Chyba pączkami się zajada ze stresu po prostu cały czas. Mogę to otworzyć? Nie, nie mogę, dobra. Czemu jest przepłaczą za dzieci, skoro mi mówili, że ten, ewakuowali te, te, ten kawałek miasta? Co oni odwalają? Nie powinno być dzieci płaczących. No gdzie jest ten prezydent miasta? Ja pitole, gdzie ten prezydent miasta głupi jest? No niby tu jest kropka, że tam jest, no ale jak mam, jak mam się tam pójść, gościu? Przecież to nie da się pójść. A może tu jest biuro prezydenta miasta? Patrzcie, bo tu jest taka kropka czerwona, nie? I może to jest po prostu ten budynek tego biuro. E, czy wy to widzicie? Ten samochód właśnie se walnął tutaj. Ja pitole, nikt z tym nic nie zrobił, nie? Tu jest biuro, o, tu jest biuro prezydenta miasta, dobra, chodźmy. Mogę to jakieś lepiej pokazywać. A mam się, mam się włamać do biura prezydenta miasta, nie? To po prostu świetnie. Dobra, tak, o tak, o tak, o. Zrobione, dobra. Włamaliśmy się. Dzień dobry, ja to tylko po złoto. Brama jest zamknięta, możesz znaleźć inny sposób, by dostać się na wyższe piętra. Nie możesz zbić szybę. Kurde, tu nic nie widać. Nie ma takiego światła? Mogę włączyć jakieś światło, cokolwiek? Nie, nie mogę. Wiem, że muszę wyjść za biurko, to pewnie coś będzie. Ej, bo tu nic nie widać. No, muszę światło zwiększyć zdecydowanie. Zwiększyłem trochę, trochę więcej widać, ale nadal prawie nic nie widać. Serio nie mam latarki żadnej? Ja tu wejść nie mogę. Znajdź drogę na wyższe piętra. Zakładam, że muszę wyjść pewnie stąd, tak? Tak, pewnie muszę wyjść i pewnie muszę pójść tutaj na zaplecze, dobra. Tak, gdzieś, gdzieś tutaj będzie wejście jakieś nowe. Serio, przez okno będą się włamać? Lol. No, no tutaj nawet jest zrobione, że ten coś skali, dobra. Mogę skakać? O, mogę skakać w tej grze, okej. Skaczemy, idziemy tam. Idziemy do biura prezydenta miasta. Zobaczmy, ile złota tam ma. No, co jest? A jest coś w środku? Nie, nie w środku nie, już myślę, że jakaś znajdźka będzie fajna, zarobię jakieś pieniądze albo doświadczenie czy coś. Bo, no! Ja pitole, ta gra ma drewniany movement! Ja pitole! Dawaj na górę, dawaj! Buchnie całe miasto przez ciebie! Skok! No czemu nie skaczesz, cymbale jeden? Spamię tu spację, słyszeliście? Słyszeliście, że spacja się spami. Do poczekaj chwilę, może nie zmęczony jestem czy coś. Teraz, o. Ogarniacie, że ja nie mogę skakać, gdy jestem w, tak jakby w drodze gdzieś? Ja nie mogę skoczyć jak, jak tak jakby chyba sprintuję czy coś. Muszę zrobić taki pyk. O, teraz działa. Ja, ale to, to jest źle zrobione bardzo. To chyba ma, musi, ma być gdzieś to. Muszę przeskoczyć tam, tak? Pup! O kurde. Teraz już masz kondycję dobrą, gościu, ale nie wiem, czemu biegać nie potrafisz normalnie. O, dobra, zrobione. Wchodzimy. Pokaż, kotku, co masz w środku. Co tu mamy? Co to? O, hakerskie rzeczy, dobra. Takie to ja lubię. Pyk.
Tutaj, w tą stronę. O, dobra, w tą stronę. Jest dobrze. Pyk, pyk i boom. No to będzie bardzo łatwe. To będzie, to będzie banalnie łatwe. Tak, niech będzie, że tak. Możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, możemy zrobić tak i... Oj, nie tyka coś. To teraz możemy zrobić w sumie tak, o tak i tak. Zrobione. Dzień dobry. Już tu nic nie widać. Znowu ten? Dobra, skrajmowe przechodzenie. Pyk. Dzięki. O! A to jest łazienka tylko. Co ja mam, mam coś w łazience zrobić? Mogę... Nie, tu nic nie mogę dotykać. Dobra, czyli, czyli tu nic nie może zrobić. Dobra, to jest bez sensu. Czyli źle poszedłem. Trzeba pójść tutaj. Nie, znowu hakowanie, no dobra. To hakowanie potem mogło być trudne, nie? Więc nie, niekoniecznie musi być tak łatwo. Mogę pójść tutaj. E, mogę w sumie zrobić tak, że pójdę tutaj. Tutaj, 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 tutaj. I tak, i tak. Zrobione. Znaczy, bo lepiej się nie dało. O, co jest? <gasps> To jest źle zrobione. Oj, oj, to niedobrze. Co teraz? Jakby to zrobić inaczej? Mogę zrobić tak? <gasps> Nie, od nowa! O nie, dobra, szybko, szybko. Robimy to. W ten sposób, tutaj, o tak może być. Może być też o tak. Okej, dobra. I pyk, zrobione, dobra. Idziemy. To nie wiem, co to jest, ale musimy... Aha, znowu drzwi następne, dobra. Bo jest coś ciekawego? No idziemy dalej w to biuro. Czemu to biuro jest takie czarne? Co tu jest nie tak? Czemu latarki nie mam ze sobą czy coś? Tutaj mogę pójść? Nie, to nie mogę pójść. Mam pójść na górę? Mam znaleźć bombę. O, to mogę po prostu tworzyć sobie. Ja pitole, ile to jest normalnie rzeczy. Ty, jak ja mam tu znaleźć bombę, człowieku? Powaliło cię coś? Nie, może tutaj gdzieś schował tą bombę. W ogóle jak on się tu dostał niby? Powalone. No tu pracuje czy coś? Może, może ogarniemy, kim on jest, skoro tu się dostał, bo to dziwne, że to bomba jest. Chyba pójdziemy tędy, tędy możemy pójść, tędy możemy pójść. O tak możemy zrobić. Nie, tak to zdecydowanie nie pójdzie. Ej, to w sumie... Ej, to się, to się to trzeba pójść górą, o tutaj. Tędy trzeba pójść. Jedna opcja. Kurde, nie starczy mi czasu, naprawdę. Tak. Ej, nie, tego się zrobić nie da. To jest fizycznie niemożliwe chyba do zrobienia. Czy to się wygenerowało tak, że się zrobić nie da? No nie, no nie zrobię tego. O, teraz inaczej jest, okej. Ale dziwnie, ty, jakby to miało zależeć mi życie od tego, to bym przegrał. Ale bez sensu, czemu to tego się nie dało zrobić? Albo ja po prostu jakiś głupi jestem, ale wątpię, tego się chyba zrobić po prostu nie dało. I ja nie wierzę w to, dobra. Tak, tak, tak. Okej, jesteśmy blisko bardzo. Mógłbym jakoś inaczej może? Tak, mógłbym... Nie, no kurde, nie wiem jak to zrobić. Tędy może? O, dobra. Więc to jest powalone jakieś. O, to zrobiłem. Możemy przejść. Drabina? Mogę, <gasps> mogę po niej wejść. Kurde, on wchodzi po drabinie. Jaki kozak, normalnie po drabinie wejść potrafi. Normalnie kozak. Dobra. Co to jest? Następne? No nie wierzę. Nie, nie, nienawidzę tego hakowania już. Po prostu to jest powalone jakieś. Dobra, tędy, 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 tędy jest git. Ej, mogę w sumie zrobić tak? O, zrobione. <laughs> Ty no co? Zrobiłem! Czemu nie mogę otworzyć? Nie, no jajca jakieś, nie mogę tego otworzyć. No nie, no miałem takie łatwe zrobienie tej misji. Co za głupota jedna, no dobra, tak, tak, tak. Tędy, tędy, o tak. O, może być tak. O, okej, nie wiem jak, ale... No nie mogę to otworzyć! Co? Mniejsza. Co jest? Ty widzicie, co się dzieje? Te duchy! Ja pitole, duchy tu są! Dobra, ja stąd idę. Ta gra jest jakaś... Nie, ja nie gram w tą grę, więc ta gra jest jakaś polana. Duchy normalnie, typo... Nie, nie może... No muszę od nowa to wrobić! Nie wiem, to jakieś jajca są... Ty, co jest tą grą? Ja to otwierałem już przecież. Czy nie? A może tego nie otwierałem? Chyba nie wiem. Jest cokolwiek? Chyba tędy muszę. Nie wierzę w tą grę, nie? Powalona, dobra. Tędy, tędy, tędy. Okej, tak jest git. Szybko, szybko. Tędy mogę. Okej, tak jest dobrze. Tędy, o, pyk. I mogę zrobić tak, o, zrobione, dobra. Musimy iść tutaj.
Mogę to tworzyć? Następny, dobra, to jest fajnie, że to jest wygodne bardzo. Możemy zrobić tak, tak, tak i to w miarę szybko wyjdzie, dobra, zrobione. Aha, jest po prostu przejście na, na balkon. Bomba! Ten koleś jest stuknięty. No co ty, człowieku? Weź, pośpiesz się. No już robię, to robię, robię, robię. Dawaj, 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 jaki kolor? Fioletowy. Nie mogę fioletowego. A tutaj, pyk, zrobione, dobra. Niebieski, pyk. Drugi niebieski, pyk. I zielony. Dawaj! Puh! Zrobiliśmy! Bomba zrobiona. Okej, zabezpiecz teren. To, to, to ja mam robić taką robotę. Powaliło cię, jestem saperem człowieka, a nie typem, który będzie znaki drogowe prze przewoził. No to co za głupota, ty. Czy ja mogę wyskoczyć z okna po prostu? No boję się, że padnę, nie? Jak padnę, to wychodzę. <laughs> Jak padnę, to wychodzę z gry, ale dobra, spróbujmy, spróbujmy. Może nie padnę, może nie zginę. Czy ja mogę? Nic się nie stanie, co nie? Powiedz, że nic się nie stanie. O. Uff! Kurde, wyskoczyłem, dobra, co musimy tu zrobić? A, muszę porozstawić te rzeczy, dobra, to rozstawiamy. A co to jest o to? No, to, to bomby położyć, o to chodzi, tak? Ale skąd ja mam, skąd ja mam te rzeczy tak po prostu? Ja sobie po prostu wziąłem, ja sobie tak po prostu wyjąłem z ekwipunku rzeczy, tak? Ja tak po prostu sobie to wyjąłem, no dobra, no niech będzie. Mam milion jakichś znaków drogowych i w ogóle wszystkiego w ekwipunku, no nie, niech będzie. A i będziemy musieli pewnie teraz po tą bombę pójść na górę samą, bo nie mógł wziąć ze sobą tej bomby, zakładam. Nie, no jak tak będzie, to będzie bullshit taki totalny. Jeżeli nie ostrożnie, to wciąż może wybuchnąć, przenieść powoli bombę do skrzyni. Wiedziałem, nie? Mogą być na niej odciski palców, prześlij je, je do laboratorium. Po prostu wiedziałem, że będę musiał pójść, nie? Dobra, ale mam wszystko potwierane na szczęście i widzimy, gdzie ta bomba jest. Po prostu musimy schodami pójść. Ale tego stamina to jest naprawdę okropna tego człowieka, serio. Ale pamiętajcie, jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry, to napiszcie komentarz. Na pewno nagram więcej, jakby, jak będziecie chcieli więcej odcinków z tej gry. Pokażcie, czy wam się podoba, czy nie. To będę wiedział, dobra. Okej. Czy ja mogę zrobić tak? Zobaczmy, czy nam się uda. Próbujmy. Nie! Czyli nie można skakać. No nie! <laughs> Nie wierzę w to. Nie wierzę. Ale głupota to jest, nie mogę. Co się teraz stanie? Zapisało się ten postęp? No nie, ale ta gra jest głupia, ja pitole, nie wierzę w tą grę, nie? Mogliby sobie darować już robienie rzeczy w ten sposób, nie? Dobra. To się pewnie nie zapisało. Będę musiał to robić od początku, ale to ja zrobię poza odcinkiem. Jeżeli będziecie chcieli po prostu więcej odcinków z tej gry, to dajcie znać. To będę nagrywał więcej, to po prostu poza odcinkiem zrobię to. Będziemy zacząć samą jakąś nową misję. Mogą być tam jakieś fajne misje, jakieś, nie wiem, w lesie, jakieś terenach fajnych i więcej włamywania i tak dalej. Nie mam pojęcia. Ale teraz, dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye!